Przed nami emocje. Wygrywamy. Barel, Roszyk do Morrisona. Morrison tam blokowany, a więc na obwód. I znowu do Roszyka. Wymiana między niskimi słupskiej drużyny. Na zasłonie Morrison, nic to jednak nie daje. Teraz indywidualne wejście pod kosz, odrzucenie na obwód do Roszyka. Roszyk za trzy. Nie ma w ostatniej sekundzie. Pierwsza zbiórka Wójcika i do Skibniewskiego. Wolno wyprowadza piłkę. Calhoun. Wójcik. Skibniewski. Wrócił do obrony Morrison. Trzeba było więc oddać na obwód. Niecelny rzut z pół dystansu. Zbiórka Morrisona. Barel. osiemnaście sekund na dogranie akcji mają e, słupszczanie. Hinson. Białek nie ma chęci do rzutów za trzy punkty. Odcinani jesteśmy od kosza. Tłoczno w strefie podkoszowej zespołu gości, ale dwa pierwsze punkty Hinsona. osiem minut czterdzieści siedem sekund do końca pierwszej kwarty tego meczu. Skibniewski. Wójcik. Ale tylko przez chwilę. My zagęszczamy także strefę podkoszową. Goście próbują więc z dystansu niecelnie Bogamacz. Wybronimy się przed stratą tej piłki. Niestety nie. Graham niecelnie zebrał Roszyk. Idziemy w kontrze. Barel na obwód i będzie faul. Jest piętnaście do sześciu. Próba odpowiedzi ze strony zespołu gości. Także za trzy. No i proszę, nie wolno zostawiać w przestrzeni, choćby tego jednego metra Grahamowi. Trafia piętnaście do dziewięciu. dwie minuty trzydzieści cztery sekundy do końca pierwszej kwarty. Kikowski kozłem nisko, miał kłopoty z opanowaniem tej piłki Morrison, tłoczno i nie ma błąd kroków, proszę Państwa. dwie minuty dwadzieścia jeden, piętnaście do dziewięciu dla energetyków. No i Adomaitis daje odpocząć Morrisonowi w jego miejsce po dłuższej przerwie. Na parkiecie pojawia Gryf, w Gryffi pojawia się Weaver. Przeszkadzamy na całym boisku zawodnikom z Wrocławia. Skibniewski odpychający tam łokciem Cesnauskisa. Sędziowie nie reagują. Indywidualna akcja. Teraz proszę. Brawo. Leończyk do Roszyka. Odcinaliśmy tam Diduszkę od kosza. Barel.
Leończyk, Pinson, Leończyk, no kompletnie nieudane podanie, to było zagranie w ciemno, wyraźnie było widać, że lot tej piłki kontrolują zawodnicy Śląska Wrocław. Calhoun, Mladenovic, spóźniamy się, proszę Państwa, do obrony i w drugiej minucie trzeciej kwarty zespół Śląska Wrocław obejmuje prowadzenie czterdzieści do czterdziestu jeden. Teraz faul podopiecznych Rajkowicza. osiem minut dwadzieścia sekund, jednopunktowe prowadzenie zespołu Śląska Wrocław w Gryfii. Barel podwojony, poszło więc podanie do Morrisona. Tłok piekielny pod tym koszem. Zbiórka Leończyka i co?